Nam się zrobi ten napad na bank, prawda? No, i to jeszcze jak. Mhm. A ta mała zołza prawie wy, wypaplała. No, mam nadzieję, że nikt tego nie widział. Mam chyba tylko śmieciojadacz. Ej, oszukali mnie! Mm, śmieci, powiem sobie. <laughs> Normalnie beka z niego. No. Ej, może podkradniemy kulę? Yy, Korneli. Co? Dobra, niech ci będzie. To chodź. Tak jak wykradaliśmy ostatnio hajs. Dobra, chodź. A, oni nie śpią. Co chcieliście? Mm, nic, nic. No właśnie. Dobra, wiem, że chcieliście kulę. Tylko uwaga, żebyście nie stukli. Dobrze, dobrze. Hi, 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 hi. Ha, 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 ha. Ale fajna. Ale fajna. Siorka. A teraz nie oddamy, a teraz nie oddamy. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Oj, zbiłem. Co ty powiedziałeś? Rok temu miałam urodziny. Mm. I od Amelii to dostałam. Serio? Nie pamiętam. A może dlatego, że miałam cztery lata i nie pamiętam. Przepraszam, proszę. Na szczęście nie wylatuje ten płyn. O. Potukli mi prawie szk- szklaną moją tą. A co za zołza? Sam jesteś zołza, Mak, zamknij się. Nie pyskuj, mała. Sam nie pyskuj. Ja tu jestem panią domu. No. Chmulek, pobawisz się ze mną? Mi, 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 mi. A, jaki ty mięciutki jesteś, płusek. Ej, ja też chcę się położyć. O. Dobra. Bawimy się? Dobra. Ti, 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 ti. Ding dong. Uuu, mamy gości chyba.
O, cześć maluchy, mamy gości chyba. Mam. Ale dobra, to ja pójdę sobie popływać może w basenie. Okej. Ja nie idę. Dobra. Pewnie do mamy ktoś przyszedł. Dobra. To kąpielóweczki. Hop. Skok na bombę! Dobra, idziemy na tamto piętro. Otwierać. Otwierać! O, mamy gości. Dzień dobry, panie policjancie. Co tutaj pana sp- y, spo, y, y, przywoływa? Słyszałem, że pani dzieci okradły bank. O nie, dowiedział się. Szybko jedziemy do góry. To dlatego miały ten kryształ z banku. Wiedziałam. Pani praktycznie, y, prawdopodobnie tam pracuje. Tak. Je, nie wiem, jak to powiedzieć, ale za chwilę wszystko zwrócimy. Y, może kawy czy coś? Chętnie. Proszę podać papiery. Bubble tea. Gdzie mamy papiery? Gdzie my mamy papiery, Bubble Tea? Yy, już idę przynieść. Ach, tu są. Dobra. Oto papiery. Hmm. Dobrze, wszystko się zgadza. Proszę zesłać swo- y, swoich wszystkie dzieci. Dzieci na dół! I dobra, młode, m- młodzi macie przekichane. Mom. To jeszcze jak? Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Usiądź się. Tak, proszę pana. Co tutaj nas, y, pana sprowadza? Słyszałam o ostatnim napadzie na bank i mam podejrzenia co do tej dwójki. Co? Do nas? Nie, do tych małych.
A wy ostatnio jak wracaliście z przedszkola, to mieliście cały plecak w horsie, we forsie. Proszę nas nie zamykać do kicia. My nic takiego nie zrobiliśmy. My nie mamy tej forsy, tylko takie duże kieszonkowe dostajemy. Od siostry. Czy to prawda? Ym, czy to prawda? Tak, mamo. Hmm, no dobrze. Ale jeszcze tutaj wrócę na przesłuchanie. Papiery na razie wezmę. Dobrze. Do widzenia. Hehe, to my już pójdziemy. Spadam stąd, Max. My nic nie zrobiliśmy. My tylko od, y, ka, y, od Kornelii dostajemy takie kieszonkowe. Ona nawet tyle pieniędzy nie ma. A ten diament? Przecież ja tam pracuję, przecież ja znam save na pamięć. Ach. Przepraszam. Ale wy też musicie przeprosić. Bo ja za was odpowiadam, ja mogę wam każdego dnia dać po dziesięć złotych kieszonkowego. Przepraszam. Ale wiemy, że teraz pójdziemy do poprawczaka. Ach, dzieci, dzieci, dzieci. Dzwonię do... Halo? Już wiemy, kto jest przestępcą. Proszę tutaj jak natychmiast przyjechać. Spokojnie, zadbam o to, żeby was nie, nie wsadzili do poprawczaka. Dziękujemy. Otwierać! Właśnie. Dobra, nie, sama otwieram. Dobra, to kto jest sprawcą? To ta mała dwójka. Dobra, idziecie z nami. Prosimy, prosimy. Oddamy całą pieniądze. Oddamy, proszę. Nawet kryształy oddamy, wszystko, prosimy. Dobra. To, to zatem za nami.
I co? Musimy oddać całą kasę. Spoko. Weźcie tylko dajcie diamenty i zostawcie sobie trochę kasy. Idziemy. Dobra, my się tym już zajmiemy. A tu pańskie papiery. Dziękujemy bardzo. Dobra. To idziemy dalej, dalej, tam. Tam, tam. To nie nasz pokój, to jest starszych bracia. Dobrze, tutaj. Tutaj w tym małym pokoju. O matko, to są serio pięciolatki. Ech. Jak wam się udało to z- zrobić, maluchy? A no my nie powiemy. No dobrze, dobra. To dajcie nam całą kasę. Dobrze, proszę, to jest nasza cała kasa. A po drugiej stronie? Nie mamy. Obiecujemy, naprawdę. Dobrze, to my już pójdziemy. Dobra, to my już idziemy. Pa, pa. E, Dzień dobry, przepraszam, co się stało? Ym, Pańskie dzieci, pięciolatki, ukradły, yy, by, zrobiły napad na bank. Co? Przecież to są tylko bezbronne pięciolatki. Proszę oddać tą kasę. Nie mamy mowy, no chyba że pan chce iść na komisariat. A co, co pan powie na ten diament? E, dobra, przepraszam bardzo. Do widzenia. Jezu, ale masakra dzisiaj w chacie, nie? Dobra, gramy w Robloxa. Dobra. Tu, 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 tu. Idziemy na dół. Okej. Okej, możemy iść. Do widzenia! Do widzenia! Ale mnie się po- nieźle poszło. No, jak po maśle.
Matko, co to miało być? Przecież ja tam pracuję. Kurde, nie byłam na nocnej zmianie. Mm. Nie wiem, jak ona mogła to zrobić. Normalnie to są takie rojbry. No, zgadzam się z tym. Dzieciaki na dół, muszę z wami porozmawiać bardzo poważnie. No. No bo... Je... Znaczy... Dlaczego to zrobiliście? Przecież ja tam pracuję. Mogliby mnie wylać. Przepraszamy, mamo. Ale nigdy nam nie mówiłaś, gdzie pracujesz. Ach, to też moja wina. I moja, bo się zgodziliśmy. Co? Czyli że wy też tam byliście? Nie. Ale y, powiedzieliśmy, że, że możecie zrobić, ale i tak się im się nie uda. Ale udało im się, nie wiem jakim cudem. Też bardzo dziwne. Mhm, zdecydowanie. No. Przepraszamy, już więcej tak nie zrobimy. Mhm. A, no czemu mi to robisz? No czemu mnie to robisz? Ciotka. Hmm, dobra. Papiery idą się wyprać. Teraz co? Co ja robię? Będą nam potrzebne. Ech, dobra. Możecie się rozejść. Nie, nie mówiliśmy tego dosłownie. Ale jesteśmy tacy sprytni, że mamy jeszcze w, yy, w szafie trochę hajsu. A. No. Normalnie wy jesteście chyba mądrzy, mądrzejsi od nas. Więc dobra, idziemy. A podzielimy to na czwórkę? Spoko, dawaj. Dobra. Dobra, tu dzielimy to na czwórkę. No. Dobra. Ja to podzielę. Patrzcie, mamy tyle forsy jeszcze. Dobra. To dzielimy to na czwórkę.
Kurczę. Ale to były nasze łupy, więc wy macie po jednym, my mamy po dwa. Ha. No, to były nasze łupy. Czemu zdarłam pieniądze? Eee. Trzymaj moje. Dzięki. Dobra, to będziemy mieli na spółę. pięćdziesiąt dolarów. Chodź, idziemy spać. Buhahaha. Jesteśmy bardzo sprytni, prawda, Tomek? Tak. Tak, zdecydowanie tak. No dobra, to chowamy hajs. Sobie coś kupimy. No. Fajnie by było. Dobra, to się położymy, bo zmęczona. Jestem. A. Dobra, to ubierzemy nasze pieluszki. A nie, ubierzemy nasze ubranka, bo dostaliśmy. No. Chodź. Dobranoc, dobranoc. O. O, ciemno się zrobiło, super. Dobra, idziemy jeszcze raz spać. Ej, idziemy do Maka? Nie, do Maka nie. Okej. No znowu będziemy mieli ochrzan w policji. Ano. Więc dobranoc. Dobranoc.